No to dzień dobry misiaczki w ten piękny dzień. Ja jestem Jakub Kotuła, to jest Fit on Trip i dzisiaj wrzucam film, który wam obiecałem, czyli trening e, do zrobienia szpagatu, który robiłem wczoraj. No, także serdecznie was zapraszam. I co? I tak nagrywam, bo się przeteleportowaliśmy już na jedną miejscówkę, także powodzenia z treningiem. <laughs> Krótki trening, w sumie wam go pokażę, więc jak każdy trening zaczynamy od rozgrzewki, czyli dzisiaj rozciągam w sumie dolne partie ciała, nóżki, w sumie takie przygotowanie, a raczej ćwiczenie do tego tak zwanego splitu, czyli szpagatu. I trzeba się rozbujać tutaj elegancko, żeby poczuć luz w biodrach, trzeba poczuć luzik tutaj w nóżkach, trochę się dogrzać, porobić kilka przysiadów. Rozgrzewamy się tak jak wiecie, tak jak rano do kawy. <laughs> Mam nadzieję, że film wam się podobał. Jak będziecie kiedyś smutni, to sobie go odpalcie. Na pewno się przyda. No, ja sobie tutaj powolutku się rozgrzewam i zaczynamy powolutku ćwiczenia właściwe. Jak już sobie porobiłem przysiady, rozkręciłem sobie bioderka, to robimy tak zwaną pozycję leśną. Dlaczego leśną? Bo przydaje się w lesie, to już wam pokazywałem w sumie wczoraj, czy tam przedwczoraj. Nie wiem, kiedy wrzucę ten film w sumie. Lecimy sobie pozycję leśną, czyli stopy szerzej niż szerokość barków, stopy raczej równolegle. Rozpychamy, nie, nie kładziemy się na nogach, tylko rozpychamy łokciami kolana na zewnątrz i delikatnie sobie bujamy lewo, prawo. Przypominam, plecki, e, plecki proste. No i się bujamy. Co jakiś czas, jak czujemy już takie palenie w sumie w tych mięśniach, tu można się przeprostować. Prostujemy kolanka, stopy zostają w tej samej pozycji i sobie po prostu działa grawitacja. Jeszcze w formie rozgrzewki się tutaj dociągniemy, a później już będziemy mocniej cisnąć. W ogóle, ale beznadziejne mam światło. O, teraz. Hał. No i dobra, jak siadło nam tutaj takie e, stateczne na razie takie rozciąganko, dogrzewanie sobie e, bioderek i, i, i ud. Tutaj pięknie, to zaczynamy wchodzić leciutko wymachami. Nogi do przodu, lecimy sobie nogą zakroczną. Pierwsze pięć luźniutko. Robimy takich dziesięć na nogę. Staramy się nie stawać nogą podporową tutaj na palcach. Wszystko jest na dobrej stabilizacji, na płaskiej stopie. Po pięciu pod-, zaczynamy podnosić i wyżej, i wyżej, i wyżej. I zmiana nogi. Takich serii robimy dwie albo trzy. Wszystko zależy od naszego rozgrzania, czyli robimy trzy dyszki na jedną nogę. Poszło. No i super, jak wymachy w przód są już zrobione, to przechodzimy do wymachów e, w bok. Jeżeli potrzebujecie, możecie się czegoś złapać. Najlepiej nie wiszącego telewizora, który jest tutaj. Nie, jak nie chcecie, to nie musicie. I lecimy ta sama zasada, lecimy sobie w bok.
Czyli lecimy sobie kilka, e, powiedzmy pięć, lecimy sobie niziutko jeszcze na rozgrzewkę, a kolejne pięć e, robimy już trochę wyżej. Ja jeszcze staram się przy tym robić, że jak robię wymach, to tej nogi nie odkładam na ziemię, tylko ona cały czas jest w powietrzu, żeby przy okazji ćwiczyć sobie stabilizację. Czyli lecimy sobie dziesięć razy jedną nogą, dziesięć razy drugą nogą i takie dwie serie. Kolejnym i tak naprawdę ostatnim ćwiczeniem takim rozgrzewkowy, rozgrzewkowo ukierunkowanym, jeżeli chodzi o ten trening, który będę teraz robił, w sumie trening, będę robił kilka serii tak naprawdę rozciągania do e, szpagatu. E, ale jest to po prostu ćwiczenie zaciągnięte z treningów taekwondo, które kiedyś e, bardzo często wykonywałem. Czyli robimy to powolutku, oddychamy. E, I teraz sytuacja wygląda taka, że stajemy sobie w pozycji walki. Pozycja walki na razie bez gardy, garda tu nie jest praktycznie ani trochę ważna. Można sobie ją trzymać tutaj delikatnie u góry te łapki, ale nie są one pod tego, podczas tego ćwiczenia tak naprawdę potrzebne. I ćwiczenie wygląda następująco, czyli kopiemy sobie powolutku kopnięcie frontalne, czyli kolanko idzie najpierw do góry, kopiemy frontala, wracamy nóżką, skręcamy bioderko, nogę podporową do kopnięcia sierpowego, kolano pełni funkcję cały czas celownika, kopiemy sobie sierpa i teraz z tej pozycji wracamy kolankiem do brzucha, obracamy się, jakbyśmy chcieli się do przeciwnika obrócić tyłkiem i kopiemy kopnięcie boczne, hop. I wracamy do pozycji, odkładamy nóżkę i lecimy sobie frontal, wow, aż mnie zawiało. Frontal, sierp i kopnięcie boczne odkładamy kilka razy jedną nogą, kilka razy drugą nogą. No i tak naprawdę główne ćwiczenie, które teraz będę wykonywał, to jest imitacja szpagatu. Nie wiem nawet, jak to nazwać, wyhaczyłem to w sumie w internecie. I tak postanowiłem robić praktycznie codziennie sobie te ćwiczenia. Biorę sobie jakieś dwa krzesła, jakieś podpórki, żeby tak naprawdę nie, nie obciążać. Nie ćwiczę teraz siły, nie wytrzymałości e, nóg, tylko będę chciał się rozciągnąć. Dlatego biorę sobie takie dwie podpórki, mogą to być krzesło, może to być coś innego, wszystko zależy od jakby stanu waszego e, rozciągnięcia, poziomu waszego rozciągnięcia. No i jedną nogę dajemy do przodu, drugą nogę dajemy do tyłu, podpieramy się i stoimy sobie tak minutę. Jedna noga z przodu, minuta druga noga z przodu i teraz robimy sobie takich minut na jedną nogę pięć. Pamiętamy, żeby noga z tyłu, czyli noga zakroczna, była wyprostowana. Pamiętamy, żeby noga wykroczna była e, Wykroczna noga przednia, żeby była napięcie, żeby palce były zadarte do przodu, a noga z tyłu, żeby była na palcach i też była wyprostowana. I teraz przy rozciąganiu niestety jest tak, że im chcecie, żeby to było lepiej, tym musicie się bardziej rozluźnić. W sensie, im więcej luzu złapiecie, tym będzie dla was lepiej, będzie was trochę mniej, a przynajmniej trochę inaczej bolało. I powiem wam, że jak na moje kurde sadło i prawie sto kilo, to myślałem, że i tak, i tak z tym wszystkim będzie, będzie gorzej. No jest aktualnie tak. No bez tych krzesełek na pewno bym się tak nie utrzymał, ale, ale no zobaczymy za miesiąc. Za trzydzieści dni zobaczymy, czy będę robił, e, czy będę robił full, full split. No i sobie tak trzymam i trzymam. I człowiek nie taki, co by sobie nie potrzymał. <laughs> Co? <laughs> Jakkolwiek to nie zabrzmiało. I po tym ćwiczeniu ja się lubię jeszcze porozkręcać, oczywiście między nogami, między tam zmianami, seriami. Też cały czas te bioderka pracują, są w ruchu, są rozluźniane jak takie, takie wiecie, takie no, takie ten, <laughs> takie ten. I jeszcze sobie zrobię jedno ćwiczenie, które w sumie lubię robić, takie, bo mam jeszcze chwilę czasu, czyli zwyczajnie nogi szerzej niż barki. Mam nadzieję, że się nie będę ślizgał. Plecki proste, kolanka proste i lecimy sobie takie już pulsacyjnie, delikatnie. Trzy do środka, trzy do lewej i trzy do prawej. I lecimy sobie tak dwie serie na jednym rozkroku. O, raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. I poszerzamy rozkrok. Zdejmę sobie skarpetki, bo się ślizgą. Dobra, zdjąłem skarpetki, trochę się mniej ślizgam, także lecę sobie znowu. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. I raz, dwa, trzy. Jak jestem już dosyć szeroko i czuję, że się, no, że troszeczkę boli, to fajnie zostać w tej samej pozycji, wyprostować się, wypchnąć sobie bioderka do przodu, przepchnąć i przepchnąć lewe, prawe delikatnie i wracamy znowu sobie do dołu i plecki proste sobie bardziej dociągamy brzuch e, do dołu niż tutaj głową staramy się szarpać, bo to nie ma sensu. No i lecimy sobie tak do kiedy możemy. No jak już nie możemy, mamy swoje maksimum, to idziemy sobie łapkami do tyłu, do tyłu, do tyłu. Nóżki zostają w tej samej pozycji. Upadamy sobie na tyłek. I teraz fajnie byłoby z partnerem się tu poprzeciągać, albo żeby nam dopchnął plecy garba, żebyśmy się nie, nie garbili właśnie, żebyśmy prosto to robili. Ale z braku laku dociągamy sobie raz do jednej nogi I raz. Na parę sekund. Teraz już bez pulsacji, teraz trzymamy sobie parę sekundek, liczymy i niziutko tutaj przechodzimy. Nie prostujemy się i przekładamy, tylko niziutko, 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 niziutko i łapiemy się kolejnej nogi. Wiele ich nie mamy, więc e, pomylić się jest ciężko. <laughs> Po wszystkim, jak już sobie e, się rozciągnęliśmy, zrobiliśmy sobie po trzy serie e, na każdą stronę. Rozluźniamy nóżki delikatnie, oczywiście na początku delikatnie je sobie składamy i sobie bujamy lewo, prawo, rozbijamy, lecimy sobie w jedną, w drugą, w jedną, w drugą i rozluźniamy. Wstajemy, rozkręcamy jeszcze raz bioderka. Oczywiście do tego, jeżeli mamy jeszcze chwilę czasu, możemy sobie dociągnąć czterogłowę, czyli sobie dajemy, już Wam pokazuję, czyli dociągamy sobie, patrzcie, ale tutaj profesjonalny dzisiaj poradnik robię. Da radę, dobra, stanę dalej. Albo nie, nie stanę dalej, bez sensu. O, teraz działa. Wstajemy sobie, łapiemy się za stopę i teraz nie robimy czegoś takiego, nie stoimy tu, bo to nam prawie nic nie da, tylko łapiemy się za stopę, łączymy kolanka, coś się wyłączyło. Fajnie, że się wyłączyło. Łapiemy się za, e, za, za tą stopę i kolana są ze sobą blisko i wypychamy bioderko jeszcze do przodu, czyli to biodro, ono nie jest tutaj schowane, dupa nie jest zgięta, tylko biodro idzie do przodu. I sobie tak trzymamy. Jeżeli nie możemy złapać równowagi, można się czegoś złapać, ewentualnie wyobrazić sobie niewidzialną rurkę, wtedy uda Wam się złapać, złapać lepiej e, równowagę.
No i moi drodzy, moi drodzy, nie są to tak naprawdę jedyne ćwiczenia, które, e, które wykonuję na rozciąganie, czy to jest jedyna seria. To akurat był taki dosyć spontaniczny, e, spontaniczny trening, który no, chciałem zrobić tak, zanim e, przyjdą dziewczyny do domu, tak żeby się wyrobić, więc w sumie tak wykombinowałem kilka ćwiczeń, które tak naprawdę są dla mnie jakby najważniejsze i, i tyle. Także dzięki wielkie za oglądanie, mam nadzieję, że jakieś ćwiczenie czy jakaś motywacja Wam tam przyszła. I, i co? Zapraszam oczywiście do, do, do opisu. W opisie jak zawsze są ciekawe linki, czyli link do, do PocketSulu, do zniżki na pięćdziesiąt złotych, jest zrzutka, jest wsparcie Afryki, jest wszystko, co tam sobie chcecie. I zresztą piszcie komentarze, piszcie na privie i tak dalej, bo, bo warto, bo fajnie jest sobie czasami pogadać. Człowiek człowiekowi człowiekiem. Także co? Życzę wszystkim miłego dnia.